Pięć po dziesiątej w naszym studiu kolejny gość, no i tym razem temat, który pewnie, e, zwłaszcza w okresie lata, e, wiosny, e, ma taki swój wykwit, ale już teraz warto się postarać o dobrego fachowca, drodzy Państwo, no bo jest wiele kwestii, których sami nie zrobimy, zwłaszcza w domu. No i jak e, zatrudnić dobrego fachowca, o tym będziemy rozmawiali z panem Przemysławem Wyszkowskim. w w w kropka fachowiec, fachowy odbiór mieszkania kropka p l.
Dzień dobry.
Taki adres strony internetowej, gdzie zapewne znajdziemy sporo praktycznych rad na temat tego, jak dać sobie radę z tym dość poważnym przedsięwzięciem.
No przede wszystkim dotyczy to odbiorów mieszkań, tak jak zgodnie z tytułem strony. Dopiero później możemy w, przy naszym spotkaniu porozmawiać o, o szerszym. Także strona dotyczy odbiorów mieszkań od dewelopera, a remonty to już jest jakby następny krok.
Remonty, ale też i wykończenie. No wiele osób odbiera mieszkanie w takim stanie dość gołym, bym powiedział.
Jak najbardziej.
No i trzeba sobie wszystko zamontować. I zaczyna się poszukiwania.
Jak najbardziej.
Gdzie szukać tych fachowców? Czy w ogłoszeniach prasowych, czy być może korzystać z jakichś dużych firm, które zajmują się kompleksowo wykończaniem wnętrz?
Dzisiaj deweloperzy, niektórzy oferują usługę wykończenia pod klucz, która jest o tyle wygodna, że dostajemy mieszkanie już wykończone, które również trzeba sprawdzić, jak ono jest wykończone, bo nigdy nie wiadomo, jakiej jakości są wykonawcy, którzy robili wykończenie. No ale mamy tutaj umowę z deweloperem i mamy gwarancję na wykonane usługi, także jak coś nam się będzie psuło, to wtedy możemy w ramach gwarancji żądać naprawy tej, tej, tej usterki.
No bo to może wyglądać jak w serialu Alternatywy cztery, że tutaj drzwi wypadają, tam kafelki, prawda, wanna krzywo w drugą stronę. No zdarzają się takie rzeczy jeszcze ciągle.
Zdarzają się takie rzeczy i ja ludziom pomagam, klientom pomagam w odbiorach takich mieszkań. Właśnie sprawdzamy, czy kafelki są równo położone, opukujemy wszystkie, czy nie ma jakichś dziur za tym. Sprawdzamy wannę, sprawdzamy wszystkie te po kolei elementy, żeby klient wiedział na tym etapie odbierania mieszkania, czy to jest wykonane prawidłowo. Natomiast jakieś wady ukryte, no to wychodzą później. Na szczęście tu jest gwarancja, ale cena nie jest taka tutaj atrakcyjna, no bo wiadomo.
No właśnie, bo deweloper dolicza dość dużo do, do tego mieszkania pod klucz.
Oczywiście, no, deweloperowi musi się to opłacać, także myśli bardziej o sobie. Dla nas jest to wygoda, ale za tą wygodę płacimy cenę.
Proszę mi powiedzieć, ile powinno w takim razie, ile metr wykończenia tak średnio wynosi, jeżeli chodzi o mieszkanie? Czy jest to koszt, nie wiem, tysiąca złotych na przykład za metr?
No i o ile wiem, To przy cenach deweloperskich jest to, jest to jednak wyższy koszt wykończenia. Widzi pan, trudno powiedzieć o takiej średniej cenie wykończenia, dlatego że nie wiadomo, od jakiego się pułapu startuje. Czy to mieszkanie jest nowe, przygotowane, czy ono już jest gipsy na ścianach położone, czy są wylewki przygotowane, czy to jest mieszkanie stare. Także tutaj jest mi trudno tak ściśle powiedzieć, podać jakąś cenę tysiąc, tysiąc pięćset, tysiąc dwieście. Tego nie potrafię tak ściśle powiedzieć, dlatego że wchodzi tutaj dużo zależności. Każdy ma swoje wymagania przy tych wykończeniach i jeden chce bardziej jakoś sobie tam przygotować to, a ktoś inny chce, nie wiem, tylko pomalować, wstawić panele i, i szybko się wprowadzać. Także to bardzo zależy od klienta.
Bar- bardzo. No tak, i wielu klientów pewnie też wybiera e, takiego pana poleconego przez kogoś tam, który po godzinach, popołudniami przychodzi i e, on wszystko umie właściwie, bo i rury zamontuje, e, i kafelki położy, i pomaluje i tak dalej. No to oczywiście trwa, może nie kosztuje zbyt dużo, ale później właśnie to, o czym pan mówił, nie możemy dochodzić swoich praw.
No tutaj jest z tym największy problem, że ciężko jest dochodzić swoich praw. Aczkolwiek ze swojego doświadczenia najbardziej bym polecał ludzi z polecenia od naszych znajomych, rodziny, tacy, którzy już mieli okazję się sprawdzić w pewnych sprawach lub w pewnych nie sprawdzić. Ale wiemy, co oni sobą reprezentują. Czy te prace, które wykonali, to się trzymają jeszcze ścian, czy one już od tych ścian poodpadały. Także gorąco polecałbym szukać najpierw po rodzinie, po znajomych kogoś, kto już od jakiegoś czasu jest sprawdzony.
A jeżeli chcemy firmę, bo chcemy mieć wszystko wypisane, że to jest tak, tak, tak i tak, wtedy i wtedy prace się zakończą, jest termin, jest odbiór, to co powinno sprawić, że możemy zaufać takiej firmie? Co ona powinna nam pokazać przed, jeszcze przed wejściem do naszego mieszkania?
Przede wszystkim musimy ustalić, czy możemy podpisać z tą firmą umowę, bo to jest taki dokument wiążący, który mówi, w którym możemy ustalić ceny, zakres robót, w którym możemy ustalić termin rozpoczęcia, zakończenia, ewentualne kary umowne, jeżeli będą prace się opóźniały.
A kosztorys?
I już sekundę, i w którym możemy ustalić gwarancję. Czy oni udzielają w ogóle gwarancji na swoje wykonane roboty. Jeżeli chodzi o kosztorys, no to właśnie zależy od umowy. Czy się umawiamy na cenę ryczałtową, że to będzie za metr kwadratowy mieszkania, nie wiem, sto złotych, dwieście czy ileś, lub ustalamy, że będziemy rozliczali się. Malowanie będzie kosztowało na przykład dziesięć złotych za metr kwadratowy, materiał, czyli farba, będzie rozliczana z faktur I wtedy sobie więcej jest to dla nas problemów, bo musimy to policzyć, musimy przekalkulować, ale mamy kontrolę. Wydaje mi się, że ta kontrola jest najważniejszym elementem przy dobrym dopilnowaniu naszego remontu, bo im mniej mamy kontroli, tym więcej wykonawca ma kontroli i może powciskać nam różnych kitów. Na przykład uważam za największy kit, jaki robią wykonawcy, którzy robią remonty, wciskanie płyt gipsowo-kartonowych do remontowania na przykład łazienki.
No tak.
Nie chce mu się skuwać tynków, nie chce mu się za dużo pracować, więc na stare kafelki przykleja płytę gipsowo-kartonową, później na tą płytę, która jest równa, przykleja nowe kafelki i ma sprawę załatwioną.
Aha, i w porządku. No, także jak Państwo widzą, jest sporo takich kwestii. Na pewno korzystając z, z tej strony, którą Pan reprezentuje, czyli w w w kropka fachowy odbiór mieszkania kropka p l, można znaleźć sporo y, cennych rad, a także skontaktować się z ludźmi, którzy nam pomogą w różnych tego typu sytuacjach. Bardzo Panu dziękuję za rozmowę. A Państwu życzymy w takim razie, aby kafelki jednak trzymały się ściany i to bardzo dobrze. Przemysław Wyszkowski, fachowy odbiór mieszkania kropka p l. Dziękujemy też Państwu za uwagę w Dzień Dobry Polsko. Przed nami informacje, a potem jeszcze zobaczymy się w raporcie.